Witam bardzo serdecznie, z tej strony ARKOM, a dzisiaj rozpakuję dla Was płytę główną firmy ASUS. Jest to niedroga płyta oparta na chipsecie H110, a jest to dokładnie model H110M2 D3. Zapraszam. Tak jak przed chwileczką wspominałem, jest to płyta oparta na chipsecie H110, czyli tańsze wersje pod podstawkę LGA 1151. ASUS oferuje nam tutaj 5 zabezpieczeń. Nie będę ich teraz omawiał ze względu na to, że to jest unboxing, więc będziemy rozpakowywać naszą płytę. Tak prezentuje się nasze pudełeczko. Jest to płyta w formacie micro ATX. Dobra, o, zostawimy ją na razie na bok. Zobaczmy, co tu jeszcze mamy. Tutaj przewody, tylko nie wiem za bardzo, jak się jeszcze do nich dostać, ale to za chwileczkę. Tutaj mamy backplate. Srebrny, zwykły backplate. Tutaj mamy instrukcje, sterowniki, całą oczywiście papierologię. Dajmy sobie to na boczek i zobaczymy, jak się tutaj dostać. Wiecie co? Ja to po prostu tylko wysunę. O, w ten sposób. I mamy tutaj dwa przewody SATA 3.0 i mamy tutaj do dyspozycji jeden taki kątowy pod kątem 90 stopni oraz jeden zwykły prosty. Dajmy sobie to na boczek. Zobaczmy, jak się prezentuje sama płyta. Tak jak mówiłem, płyta to jest niedroga konstrukcja pod procesory Intela Skylake. Oczywiście od płyty nie możemy oczekiwać nie wiadomo czego, gdyż jest to budżetowa płyta. Mam tutaj 4 sloty na pamięci RAM. Są to sloty tutaj jeszcze na pamięci DDR3, ale mamy 4 sloty. W tych tańszych płytach DDR4 mamy tylko po 2 sloty. Tutaj mamy oczywiście złącze na... Ja może przybliżę. Złącze 24-pinowe. Tutaj mamy złącze do podłączenia przedniego USB 3.0. Tutaj mamy 4 sloty na przewody SATA.
Tutaj mamy slot na kartę graficzną oraz PCI Express oraz dwa złącza PCI do naszej dyspozycji. Tutaj oczywiście mamy wszystkie złącza pod panel przedni, USB i tym podobne, jak i również pewnie znajduje się tutaj złącze audio. Nie jestem jeszcze pewien, ale sprawdzimy to. No tutaj oczywiście czteropinowe zasilanie procesora. Chcę zobaczyć, ile tutaj mamy podłączeń na wentylatory. Z tego co widzę, to mamy tak, tutaj jedno, to jest na procesor oraz tutaj jeszcze mamy jedno. Tak jest. Czyli mamy raz, dwa. Zobaczmy, czy jeszcze gdzieś. Niestety tutaj jest głośniczek. Czyli mamy tylko dwa złącza na wentylatory. Więc jeżeli będziemy chcieli podłączyć większą ilość wentylatorów, będziemy musieli zastosować te rozdzielacze albo zastosować wentylatory, które będą podłączone bezpośrednio do zasilacza. Jeżeli chodzi o złącza, to mamy tutaj trzy złącza audio, tutaj mamy dwa złącza USB 3.0, kartę sieciową, cztery złącza USB 2.0, tutaj mamy DVI, tutaj mamy HDMI oraz dwa złącza starego typu PS2 na myszkę oraz klawiaturę. I tak się prezentuje nasza płyta. Dzięki bardzo za oglądanie i zapraszam do kolejnych odcinków. Na razie, cześć!